Będę mówił o sensie życia. Pozwolicie, że będę korzystał z tego zeszytu, tam mam napisane, co mam mówić. Żeby człowiek zrozumiał sens życia, musi dołożyć swoją wiarę w dobrego Boga. Bo nie jest możliwe znalezienie sensu życia bez wiary w Boga. Dlaczego? Dlatego, żeby pojąć sens życia, trzeba znać całość planu stwórczego Boga. Najprościej mówiąc, omówimy sobie to teraz. Bóg stwarza pierwsze rozumne stworzenie, to znaczy aniołów. Umieszcza ich wszystkich w swoim domu w niebie. Jakiś czas mieszkają i współżyją razem z Bogiem w niebie. Ale ze względu na to, że aniołowie są bytami wolnymi, obdarzonymi wolną wolą, nie do końca są jeszcze pełnymi, prawowitymi mieszkańcami nieba. Musimy sobie powiedzieć też, że aniołowie widzą Boga, mogą z Nim obcować i widzą cały przepych i piękno i wielkość tego nieba. Potrzeba więc było Bogu wybadać to pierwsze stworzenie, czy będzie, mając wolną wolę, posłuszne swojemu Stwórcy Bogu. Stworzenie obdarzone przez Boga wolną wolę musi być heroiczne w pragnieniu dobra, bo Bóg jest dobry, czyli w pragnieniu przynależenia do Boga. Nie może sobie pozwolić na grzech, bo nie mógłby żyć i mieszkać razem z Bogiem w niebie. To jest zrozumiałe. Jeśli stworzenie takie nie jest, to w przypadku aniołów jest tylko jedna opcja – ucieczka w krainę piekła. W przypadku niedoskonałego człowieka jest, istnieje inna opcja – czyściec, który poprzez bardzo bolesne cierpienie uczy, naucza heroicznej woli przynależenia do Boga, czyli pragnienia dobra w swoim życiu.
Ta różnica między nami ludźmi a aniołami wynika z tego, że nas Bóg inaczej stworzył. Nie umieścił nas od razu w swoim domu niebie, tylko wprowadził nas w materialny okrąg wszechświat. Dał nam tę, t, oprócz tego dał nam materialne ciało, maszynę biologiczną, poprzez którą mamy możliwość w tym pierwszym, niepełnym, niedoskonałym życiu wyboru, wyborów. I dlatego też jest człowiek objęty miłosierdziem Bożym, bo nie mieszkamy w niebie i nie widzimy Boga. To jest zrozumiałe. Czy potraficie już uchwycić, że sensem życia jest wiedza, że to życie jest próbą Ojca Boga, pierwszym stadium, poprzez który dobry wybór wprowadza nas On w dom swój niebo. Potrzeba jeszcze powiedzieć coś więcej. Po grzechu pierworodnym człowieka musi on teraz w tej próbie pierwszego, niepełnego życia cierpieć. Nauka czynienia dobra na planecie Ziemi, w ogóle w okręgu materialnym wszechświat, wymaga starania o nie, wysiłku, zaangażowania, trudu. Ale z tym wszystkim wiąże się zasługa, a z zasługą wynagrodzenie Boże w drugim, przyszłym życiu wieczystym w domu Ojca Boga niebie. Na koniec chcę wam przeczytać, co napisałem o sensie życie, o sensie życia na mojej stronie internetowej Pomoc w życiu, pomoc duchowa, która jest pod adresem kucgrzegorz cecha razem pisane kropka pl kropka tl. Proszę posłuchać. Teraz będzie tak bardziej zwięźle, skrócone, bo na początku przed mówiłem tak trochę bardziej szerzej.
Sens życia. Po co człowiek ma czynić dobro, czyli miłość czystą? Człowiek może czynić dobro i zło, bo ma wolność wyboru. W wielu przypadkach życiowych czynienie zła jest lekkie, gdyż wymaga, domaga się tego nasza natura, która chcąc dobra ulega często złu, często złu z powodu słabości. Na nasz wybór wielki wpływ ma nasze ciało, które szuka przyjemności, świat, który ukazuje przyjemność i szatan, czyli duchy złe, które jako byty niewidzialne dla nas są i działają bardzo silnie, by ukierunkować człowieka do złego. Po co teraz Bóg to zrobił? Czyli wprowadził człowieka na ziemię, dał mu świat i wprowadził duchu złe, duchy złe, które zachęcają do zła. Odpowiedź jest jedna. Żeby człowiek, żyjąc na ziemi, wysłużył sobie przyszłą nagrodę, wieczną, za czynienie dobra w ziemskim trudzie. Czyli Bóg wynagrodzi za czynienie dobra życiem wiecznym w jego domu. Oto sens życia. A dlaczego musi być trud? Po pierwsze dlatego, by zyskał zasługę. Po drugie dlatego, że człowiek został poddany badaniu. Podobnie jak zostali poddani aniołowie. Czy okaże się godny życia wiecznego z Bogiem w niebie? Nie z woli Boga taki wielki trud. Wiemy, że z raju miał człowiek przechodzić do nieba, ale ze względu na to, że człowiek zgrzeszył, bo zapragnął poznać zło, dlatego też ma tak wielki trud.